Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Motorsport Manager, a to jeden wyścig, w tym przypadku wyścig w Rosji, Black Sea Grand Prix. Aktualnie będziemy budować sobie suspension i tak się zabieramy do roboty. Jan Kowalski, szefem Alfa Romeo Orlen 2. W tabeli jesteśmy aktualnie liderami. No, sponsor się ukończył. No i jedziemy do Rosji. No i nasi kierowcy, czyli Jami, Mizuko i Wondermarks pojechali. Od razu ciszej. No i co? Aktualnie Yami prowadzi o 3000 sekundy przed Wondermarksem. To już jest ciekawe.
No i ruszamy drugi stint. Yami już ma perfekcyjnie bolid ustawiony, Wonder jeszcze nie. No i Yami dobrze pierwszy sektor. Drugi również. Jest poprawa. 221 dziesiątych. Cody traci już 1,2 sekundy. Ale ruszymy, powinniśmy ruszyć tutaj z drugim stintem u Yami. Gorzej będzie z Wonderem. Spróbujemy dopchać mu skilla. No nie będzie to w pełni ustawiony bolid, ale 86% jest. Oczywiście nie zdąży zrobić okrążenia, ale zawsze zdąży przejechać na nowym setupie. Czyli z pierwszego pole position wyruszy na pewno Yami Nezuko. Tak, już jest koniec. Ci nie dojadą kierowcy, ci co mają kółka, to oni dojadą. Raczej wszyscy będą w fazie zjeżdżania. No i koniec. Udało się w pierwszej trójce zmieścić, czyli cel sponsora wypełniony. No to nie było zwycięstwo. Z pole position Yami Nezuko, Konik, Wondermark. Miejsce trzecie, czwarte Cody, Toronado RBH, Parkinga Renault. Miejsce 5, 6 to jest Bywa z Red Bulla i Paweł 57 ZRT Autosport. Miejsce 7, 8 i 7 Keiji z Helsinki, 8 Silver Killa, Red Bull 3, miejsce 9, 10 to Walter Gambia z grupy Renault, na 10 Kamil 902 McLaren Mercedes. 11 Marciano Ferrari, 12 Patryk 15 również McLaren Mercedes. Pozycja 13 należy do Brytanii Victoro Toro Rosso i Tibet Toro Rosso, czyli Miejki. 15-16 Quiks Bawet. Bawet bardzo słabo się zaprezentował w sezon bardzo słaby w wykonaniu Baweta. Miejsce 17-18 dla Giro i Shade'a. No i ostatnia dwójka, czyli pozycja 9 Dwójka, Paźkonik, Camilo. Camilo również bardzo słaby sezon w barwach Silva Racing, dobrze wiadomo, najpewniejszy jest Alfa Romeo, lecz tam wstąpił go Wonder Max. Przechodzimy do sedna sprawy. O kurde, no włącz się. Jest do Grand Prix. No to nie prowadzi, ale najszybsze okrążenie ma Heiki na Hypersoftach. U Ultrasofty, SS chyba Supersofty, z tego co kojarzę. Jak będzie zjeżdżać, będziemy podcinać kierowców. Wonder w następnym okrążeniu będzie zjeżdżał po Ultrasofty. Supersofty zakładają. A Wonder wyjeżdża przed Yami. Lepszy pit stop w wykonaniu z zespołu Alfy dla Wondera i Wonder jest przed Yami Nezuko. No i prowadzi Kaczy. Dokładnie Wonder już wyprzedza Kaczego. Yami Nezuko ma investigation poprzez kolizję. Może być kara. Tak jest, kara dla Yami Nezuko. Musi przejechać przez aleję serwisową. Aż to pech tej młodej kierowczyni, która, jak dobrze wiemy, wygrała kwalifikację. Pierwsza trójka Wonder, Kaczy i Ziktoro. Kaczy zjazd, czyli na miejsce trzecie przesuwa się Quiks. A Wonder samotnym liderem, Yami 11. Ale Wonder ma problem z bolidem. Będzie na pewno boks jeszcze. 8 okrążeń do końca.
Tak wygląda live timing. Na 10. kółku prowadzi Wondermarks. Zanim jeszcze nie zjecha do boksu Mimi, na trzecim Cody, czwarty Quiks, piąty Giro, szósty Camilo, siódmy Wylew, ósmy RPK, dziewiąta jest właśnie Yami, a pierwszą dziesiątkę zakończa Marcjan. Pogoda ma być w miarę rozsądna. Yami już piąta. Już trzecia. Oboje będą mieli naprawę bolidów oczywiście. Wonder będzie pierwszy meldował się w boksie. Zostawiamy ultra softy, ale będzie naprawa bolidu. Yami jeszcze przejdzie dwa okrążenia. Mamy dilemmę. Oczywiście, że wykorzystujemy tę dilemmę w przypadku Yami i w przypadku Wondera, czyli zużywamy ich nadmiar paliwa. Wonderbox już w pit stopie. Szybki pit stop w wykonaniu Wondera. I przed Yami wyjeżdża, ale Yami będzie miała teraz bardzo szybki zjazd do boksu i potężnie długą prawdopodobnie naprawę. Stawiamy wszystkich na atak, bo to już końcówka. Wonderbox rozpoczyna ostatnie okrążenie. Yami z najszybszym czasem. Zwycięstwo dla Wondera. Yami kończy na miejscu numer 6. Całkiem niezły udany wyścig pomimo tych problemów, które miała Yami w wyścigu.
W tabeli Wondermark 20 punktów, oczywiście 15 punktów Skiernia, Jamcia. Drugi był Hejki, trzeci Marcjan, czwarty Kaczy, na piątym miejscu RBK, siódmy WWF, ósmy Kodi, na dziewiątym Mimizik Toro i na miejscu dziesiątym to Spycka kończy Cipek. A w tabeli teamów Orlen spokojnie idzie ku awansowi, Renault oczywiście drugie, tam walka praktycznie trwała. Wśród kierowców liderem jest Wondermark, który jednak traci punkty powolutku na korzyść Marcjana Jaminezuko, aktualnie na miejscu numer 10 Mikersi, siódmy, ale on jest free agent, czyli nie ma żadnego zespołu. Dziękuję za oglądanie tego wyścigu. Później oczywiście pojawi się kolejny. Do zobaczenia.